Dzisiaj spróbuję wam opowiedzieć, czy bylibyśmy w stanie przeżyć między innymi elektrowstrząsy czy szybkie łysienie pod wpływem palnika. Zaczynajmy. Policzmy sobie wysokość, na którą wyskoczył Harry. Skorzystamy tutaj z tak zwanej zasady zachowania energii, mówiącej o tym, że całkowita energia układu ciała bądź ciała nie ulega zmianie. Przypuśćmy sobie, że Marv skacze, bo on sobie nabiega z prędkością dwudziestu kilometrów na godzinę z wysokości gdzieś z półtorej metra przyjąłem. Przyjmując również masę Marva jako dziewięćdziesiąt kilogramów, no jest dość spory, a masę Harry'ego jako sześćdziesiąt kilogramów. Prędkość Harry'ego to jest około dziewięć przecinek dwadzieścia pięć metrów na sekundę kwadrat. W zaokrągleniu trzydzieści cztery trzydzieści pięć kilometrów na godzinę. No a z tej prędkości na jaką wysokość mógłby się wznieść? Jest to około cztery i dwadzieścia osiem setnych metra. Dość sporo, prawda? Mówimy tutaj o warunkach, w których nie ma oporu powietrza. Jeżeli uwzględnilibyśmy opór powietrza, myślę, że realnie moglibyśmy mówić o jakichś dwóch i pół metra wyrzucone nad ziemię. Czy to wystarczyłoby do takiego mocnego rozwalenia samochodu? Polemizowałbym. Pora na klasyk, czyli zrzucanie cegieł na Marva. Cegły Kevin zrzucał z wysokości trzeciego piętra, powiedzmy, że około dziewięciu metrów. Sama wysokość Marva, on miał metr dziewięćdziesiąt, ale przyjmijmy, że to są dwa metry, więc całkowita wysokość, z jakiej spadały te cegły na jego głowę, to jest siedem metrów. I ta cała energia potencjalna od tej do tej zamieniła się w energię kinetyczną, czyli M V C do kwadratu na dwa. Podstawiając te dwa wzory, mamy, że prędkość cegły to jest jedenaście osiemdziesiąt trzy metra na sekundę, co jest ekwiwalentem czterdziestu dwóch kilometrów na godzinę. Z taką prędkością leciały cztery cegły, którymi dostał Marv. Przypomnijmy, że dostał kantem tej cegły, więc wgniecenie mogło być dość spore w czaszce, którego zaznał. Pomyślmy, że to są około cztery milimetry. Siła, której doznał Marv, jest z tego wzoru około trzydziestu dziewięciu tysięcy trzystu siedemdziesięciu pięciu newtonów. Ekwiwalent około trzech i dziewięciu dziesiątych tony. Ała. Potem mamy pułapkę, której ofiarą padł Marv, a mianowicie wszywka w czterech literach. Z jaką siłą ta wszywka wleciała? Jakie ciśnienie wywarła i czy rozerwała jego skórę na czterech literach? Łatwo to policzyć, jeżeli przyjmiemy, że masa takiej wszywki to są dwie dziesiąte grama, czyli zero przecinek zero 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 dwa kilograma. Bardzo mało. Prędkość wszywki przyjmijmy, że to jest taka średnia prędkość pocisku na średnim dystansie, czyli czterdzieści metrów na sekundę. Wtedy energia kinetyczna wszywki zamieni się w pracę. Ta praca to jest siła, z którą działała wszywka, razy przesunięcie, czytaj wgniecenie, czytaj te jakby haczyki, które są na wszywkach, te końcówki. Wyjdzie nam, że ta siła to około trzynaście i jedna trzecia newtona. Wiem, że to brzmi bardzo mało, ale weźmy pod uwagę to, że ciśnienie jest tutaj istotne, A ciśnienie to jest siła nacisku, która działa na powierzchnię przez pole, na które działa. A pole powierzchni to są te końcówki wszywek. Wyliczyłem, że to jest około tyle. Tyle wynosi pole powierzchni wszywki, co ja robię ze swoim życiem. Wtedy ciśnienie wychodzi na pięć i osiem dziesiątych megapaskala. To na pewno przebije ciągłość skóry. Na naszej liście dziio Przeżyj to sam nie może się również nie znaleźć śliski Harry, a mianowicie ta sytuacja, w której on spada z drabiny, która jest pokryta śluzem i on jakby się najpierw kołysze, leci na pewną wysokość, a później spada brawurowo w dół. Pomyślmy, że spada z wysokości około dwóch i pół metra, waży sześćdziesiąt kilogramów, więc cała jego energia potencjalna zamieni się w energię kinetyczną. Prędkość przy samym gruncie będzie wynosiła około dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. Żeby powiedzieć wam, z jaką siłą upadł, muszę przyjąć pewne uproszczenie, że ten moment zatrzymania jego to wynosiło pół sekundy, ale teraz musimy sobie powiedzieć o czymś, czego nie uczą was w szkole, a mianowicie uogólnionej zasadzie dynamiki Newtona. Druga zasada dynamiki Newtona w postaci zwykłej brzmi tak. Przyspieszenie ciała jest to siła wypadkowa przez masę. Ja to zawsze na swojej platformie na hardcore teaching kropka p l, gdzie was uczę fizyki i matematyki, mówię, że siła wypadkowa to jest masa razy przyspieszenie. Powinienem tutaj jeszcze dorysować wektorki, czyli zrobić coś takiego, no ale pomyślmy, że liczymy to skalarnie. Fizycy mnie zabiją, ale spokojnie, to jest taki skrót myślowy. My skorzystamy z tego wzoru już. Siła wypadkowa, czyli siła, której doznał na przykład Harry spadając, to jest masa razy zmiana prędkości razy delta t. Hamując, zmieniamy prędkość z maksymalnej, czyli z siedmiu metrów na sekundę do zera, czyli zmiana prędkości ile wynosi? siedem metrów na sekundę. Masa ile wynosi? sześćdziesiąt kilogramów. Zmiana czasu, czyli ten czas jakby tego hamowania, przyjąłem, że to wynosi pół sekundy. Powinno być mniej, ale przyjąłem dla uproszczenia obliczeń. Wychodzi nam, że siła, której doznał Harry, to jest osiemset czterdzieści newtonów. Jest to ekwiwalent tego, jakby było na was osiemdziesiąt cztery kilogramy. Potem Marv spadł z drugiego piętra. Wysokość około siedmiu metrów. Czas tego zatrzymania, powiedzmy, czyli tego momentu, kiedy on tu miał maksymalną prędkość, zatrzymał zero, bardzo króciutki. Wychodzi mi, że prędkość, z którą spadł Marv tutaj na końcu, to jedenaście i osiemdziesiąt trzy setne metra na sekundę, czyli znowu około czterdzieści dwa kilometry na godzinę. No a siła, z którą uderzył, to jest M razy delta V przez delta T, to jest sto siedemdziesiąt siedem tysięcy czterysta pięćdziesiąt newtonów. Jest to ekwiwalent około siedemnastu osiemnastu ton. Dużo. I niektórzy się oburzą fizycy. Szymon, nie uwzględniasz oporu siły Coriolisa. Mam was gdzieś. Ja tutaj próbuję zapalić fizyką jakiegoś ośmioletniego Maciusia, który patrzy i ma takie fajne. Potem Harry wszedł do domu, wszedł i zastał narzędzia nad swoją głową, które na niego spadły. Przyjmijmy, że każde takie narzędzie ma masę dwa i pół kilograma, a spadają na jego łeb z wysokości około pół metra. Prędkość, z jaką spadają te narzędzia, to jest coś w okolicach dziesięć kilometrów na godzinę. Czapka, bo teraz ona chroniła tego Harry'ego, wgniotła się na około półtorej centymetra.
Podstawiając odpowiednie jednostki układu S I, wychodzi, że to jest osiemset trzydzieści trzy i trzydzieści trzy setne newtona, czyli ekwiwalent około osiemdziesięciu trzech kilogramów na każde narzędzie. Ciśnienie, które wybiorą na głowę, na pewno spowoduje pęknięcie czaszki Harry'ego. No ale teraz przechodzimy do creme de la creme, a mianowicie sceny ze szkieletorem. No ale najpierw slajd. Slajd Marva jest o tyle specyficzny, że no jedzie on na około dwadzieścia puszek z farbą, każda przyjmijmy, że ma po dwa i dwadzieścia pięć setnych kilograma masy, to już jest około czterdzieści pięć kilogramów. Dodatkowo szafka, no przyjmijmy z dwadzieścia kilogramów. Przeżyje Marv, ok? Ale może być o wiele bardziej ciekawie w przypadku kultowej sceny z elektrowstrząsami, gdzie się pojawia jego szkielet. No mianowicie Kevin ustawił maszynę, która miała go porazić na dziewięćdziesiąt amperów. Jest to dziewięćset razy większa dawka niż dawka śmiertelna dla człowieka. Przyjmijmy również, że opór ciała Marva, pokrytego farbą i tak dalej, i tak dalej, wynosił tysiąc ohmów. Mnożąc te dwie wartości mamy, że napięcie, którego doznał Marv, to dziewięćdziesiąt tysięcy voltów. Dużo. Ale co najciekawsze, Marv, trzymając to w ten sposób, zagotowałby no, litr wody w czajniku elektrycznym. Jeżeli trzymałby te ręce przez cały miesiąc, to wyprodukowałby pięćset osiemdziesiąt trzy tysiące kilowatogodzin. Jest to wystarczająca ilość prądu do tego, by energię elektryczną mogło mieć około pięćset domów. Ale poświęcenie. No bohater. Potem mamy kolejną kultową scenę, a mianowicie to, kiedy Harry podpalił swoje włosy, a następnie zanurzył je w desce klozetowej wypełnionej benzyną. Od czego by tu zacząć? Po pierwsze od tego, jaką temperaturę miał ogień na włosach Harry'ego. Przyjąłem, że kolor, którym jest ten ogień, jest to coś w pograniczach żółci, pomarańczy, czerwieni, czyli około sześćset nanometrów. Z tego wzoru można wytrzasnąć, jaką temperaturę ma dane ciało, bądź obiekt, w tym przypadku ogień. Tutaj nam wychodzi pięć tysięcy kelwinów, około cztery tysiące siedemset stopni Celsjusza. Tyle miał ogień na głowie Harry'ego. No ale bardziej boli wybuch, który następuje po zanurzeniu do deski klozetowej wypełnionej benzyną. Przyjąłem, że w tym sedesie znajduje się tej benzyny około dwudziestu litrów. Gęstość benzyny to jest masa benzyny przez objętość benzyny. Więc masa benzyny to jest dwie setne metra sześciennego razy gęstość benzyny, czyli około siedemset dwadzieścia kilogramów na metr sześcienny. Daje mi to w zaokrągleniu piętnaście kilogramów. Po co jest mi to potrzebne? Ponieważ mam energię spalania jednego kilograma benzyny jako czterdzieści pięć i osiem dziesiątych megajoula. Tyle ma jeden kilogram benzyny, więc piętnaście kilogramów będzie miało piętnaście razy więcej, czyli około sześćset pięćdziesiąt dziewięć milionów jouli. To jest ekwiwalent tego, jakbyście mieli ćwierć tony ładunku wybuchowego T N T.
Potem mamy dwa spadki. Po pierwsze, worek cementu spada z czterech metrów, ma masę około czterdziestu kilogramów, prędkość to jest pierwiastek z dwa G H, czyli około dziewięciu metrów na sekundę. Przyjmując, że czas zatrzymania to jest około dwanaście setnych sekundy, to mamy trzy tysiące newtonów, trzysta kilogramów, ekwiwalent takiej siły. No ale o wiele ciekawsza sytuacja następuje, kiedy Harry wchodzi po drabinie. Drabinie, która ma dwa i pół metra, wysokość też przyjmijmy, że to jest tyle samo. Energia potencjalna, którą posiada Harry w tym punkcie, zamienia się w energię kinetyczną ruchu obrotowego. Tak, istnieje coś takiego jak energia kinetyczna ruchu obrotowego, obracające się ciało też posiada energię. Więc mam, że prędkość jest około trzydzieści siedem i trzydzieści cztery setne metra na sekundę. Sporo. Siła dwadzieścia siedem tysięcy newtonów. To jest ekwiwalent dwóch i siedmiu dziesiątych tony. Oni powinni kropnąć, ok? Na horrorach twoja matka pieje, kiedy dzieje się coś złego, ale na Kevinie jest takie ha ha! Wywalili się na głupi ryj! Ha ha! Im trzeba współczuć! Potem mamy lekki powrót do tego, co działo się w pierwszej części, a mianowicie puszki z farbą, które to chłopaki brawurowo wyminęli, jednakże nie wyminęli się od tego, by zostać uderzonym metalową rurą o masie około sześćdziesięciu kilogramów, która poruszała się z prędkością liniową tuż przy styku z ich nosami około sześciu metrów na sekundę. Prędkość chłopaków to będzie pęd tej rury przez ich masę, czyli około dwa i cztery dziesiąte metra na sekundę. Jednakże trzeba policzyć, że chłopaki z tą prędkością zostali odrzuceni na cztery metry, przyspieszyli do jeszcze większej prędkości, co spowodowało później uderzenie o podłogę w czasie jednej dziesiątej sekundy z jakąś określoną siłą, około trzydziestu pięciu sześciu kilometrów na godzinę. Siły, z którymi chłopaki uderzą, będą różne, ponieważ mają różne masy. Harry uderzy z siłą około pięć i sześć dziesiątych kilonewtona, co jest ekwiwalentem około pięciuset sześćdziesięciu kilogramów, a Marv uderzy z siłą osiem i trzy dziesiątych kilonewtona, co jest ekwiwalentem około osiemset trzydziestu kilogramów. Czasem warto schudnąć, żeby zwiększyć prawdopodobieństwo tego, że się przeżyje. Bierzcie przykład z mistrza. Gdybyście się pytali, ile, około siedemdziesiąt kilogramów w dwa lata, w ciągu pół roku czterdzieści kilogramów. Pozderki. Przyznam się wam bez bicia. Później szafka, która spada z prędkością około dwóch metrów na sekundę, łamiąc nosy naszym głównym bohaterom, jest nierealistyczna. dwa metry na sekundę, mimo największej masy tej skrzynki, nie spowoduje tego, że wyłamie drzwi, a dodatkowo złamie im nos. Co więcej, ta podpalająca się lina i spadające później puszki z farbą pod wpływem tego, że chłopaki zrobili dźwignię, to mogłoby kropnąć, w zależności od tego, jak wysoko poleciały te puszki. No ale ciekawszą kwestią jest to, czy chłopaki zostaliby zadziobani przez gołębie, które nasłała na nich ta fajna staruszka, Wydaje mi się, że nie, biorąc pod uwagę to, jak zakrzywione dzioby mają gołębie. One nie są przystosowane do tego, by być rasowymi mięsożercami. Podsumowując, chłopaki według moich wyliczeń kropnęliby około szesnastu razy podczas całego filmu. Harry no około z pięć i pół do sześciu razy wykropnął, a Marv rekordzista dziesięć. Bardzo mocno statystykę podbija czterokrotne uderzenie cegłówką z dziewięciu metrów. Ale jeżeli chcielibyście się przekonać, czy wy również bylibyście w stanie przeżyć w pewnym animowanym show, a mianowicie na wyspie totalnej porażki, to piszcie śmiało, zrobimy takie coś.